Kilka dni temu prowadziłem szkolenie z ergonomii dla pracowników BHP sieci sklepów Action i zadałem tam pytanie, czy ergonomia równa się zdrowie. I podobne pytanie padło później na moich mediach społecznościowych. Dużo osób odpowiedziało, że tak. Natomiast problem jest tego typu, że nam się wmawia, iż ergonomia to wygodny fotel albo regulowane biurko, natomiast to jest jedna totalna bzdura po to, żebyśmy kupowali te sprzęty. Jeżeli mówimy o ergonomii, to musimy wziąć także pod uwagę warunki pracy, a tutaj przerwy w pracy oraz to, że musimy rotować pracę, którą wykonujemy. Dodatkowo dochodzi nam do tego kwestia fizjologii. O ile siedząc na wygodnym, ergonomicznym krześle jest nam po prostu wygodnie, mięśnie być może trochę mniej się męczą, to jest to pułapka, ponieważ większość naszych tkanek potrzebuje ruchu do prawidłowego funkcjonowania i odżywiania. Więc chociaż tu i teraz nam jest wygodnie, przyjemnie, to w kontekście 5 lat do przodu, 10 lat do przodu i tak dalej, robimy sobie ogromną szkodę siedząc, ponieważ na przykład nasze dyski się duszą, spada metabolizm w nich, zaczynają przeważać te procesy degradacyjne, no i dysk finalnie będzie się psuł. Dlatego nie, ergonomia nie równa się zdrowie, co najwyżej komfort, wygoda pracy, być może jakieś odciążenie, ale nic nie zastąpi regularnej aktywności fizycznej.